108 Orlik w województwie śląskim wylądował w Istebnej. Przy miejscowym gimnazjum w ostatni dzień roku szkolnego otwarto kompleks boisk, stworzony w ramach rządowego programu Moje Boisko Orlik 2012. Wieloletnie starania o budowę boiska dziś osiągnęły metę.
Staraliśmy się kilka lat o to, żeby powstały boiska przy gimnazjum i tak do programu norweskiego, no ale niestety nie otrzymaliśmy dofinansowania, potem do RPO również nie dostaliśmy. No i zdecydowaliśmy się na Orlika, z czego się niezmiernie cieszę, dlatego że te nasze 400 tysięcy to w stosunku do kosztu to jest niewiele.
Prócz gminnych pieniędzy w kosztach brały też udział inne instytucje.
Ministerstwo Sportu 500 tysięcy i Urząd Marszałkowski 333 tysiące.
Pomieszczenie, w którym znajdować się będą szatnie i magazyny i dwa boiska, to wchodzi w skład istebniańskiego Orlika. Jedno boisko jest wielofunkcyjne, można tam uprawiać koszykówkę, siatkówkę czy pograć w piłkę ręczną. Drugie ze sztuczną trawą do gry w piłkę nożną.
Marzyliśmy od dawna, od 5 lat przynajmniej były czynione starania w różnych projektach i dopiero program Moje Boisko Orlik 2012 udało się zrealizować dzięki temu, że gmina dostała dofinansowanie i jak na nasze warunki myślę, że krótki okres realizacji, bo 12 miesięcy myślę, że w porównaniu z budową autostrad to jest dosłownie sekunda.
Z takiego prezentu na zakończenie roku szkolnego cieszą się uczniowie.
No w sumie to tak, najbardziej piłkarze i siatkarze, bo będą mieli co robić przez wakacje, nie? No to będzie fajnie, bo jak ktoś zostaje w domu, nie jedzie nigdzie na wakacje, no to na pewno będzie tu mógł przyjść i pograć.
No tak, bardzo się cieszymy. Jest to wielkie osiągnięcie. Ciężko było trochę, no bo było tylko boisko na Zaolziu, no i boisko pod skocznią, które no nie było tak do dyspozycji.
Cóż, teraz na pewno będą łatwiejsze te treningi, bo będzie bliżej, lepszy będzie dojazd, fajnie się będzie grało.
Że to chyba nie tylko prezent dla uczniów, chociaż przede wszystkim, ale również dla wszystkich mieszkańców, bo przecież z tego boiska mogą korzystać nie tylko uczniowie.
Będzie czynny, będą zatrudnione dwie osoby. Po południu, do południa będą obsługiwać pracownicy szkoły, no i będzie również czynny w soboty i niedzielę.
Niebawem tuż za Orlikiem pojawią się kolejne rekreacyjne atrakcje.
No, jeszcze jesteśmy w trakcie robienia tych tras nartorolkowych, parkingu i tych ścieżek leśnych, gdyż robimy to z projektu kluczowego, który tam jest ponad 6 milionów. Robimy wspólnie z nadleśnictwem, powstanie plac zabaw. No i te parkingi, co jest u nas wielką bolączką, bo ich nie ma. I myślę, że wtedy to już będzie taki duży, duży kompleks.
W te wakacje chętnych na aktywność fizyczną na Orliku nie zabraknie. Oba boiska są oświetlone, a więc od rana do wieczora rozegrany tu zostanie nie jeden mecz. Dorota Kochman, portal OX.PL.